W owym czasie Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, którą dokąd idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nic dziwnego, że uczniowie, kiedy słuchali Pana w wieczerniku, gdy wygłaszał te słowa, reagowali pytaniami. No bo słowo to wcale nie jest proste. Wręcz przeciwnie, wydaje się, że ono w sobie zawiera sprzeczności. Taką podstawową sprzecznością jest to, że Chrystus mówi: idę do Ojca, a jednocześnie mówi: jestem w Ojcu. Trwa we mnie On, a ja sam, a ja w Nim trwam. No po co iść do kogoś, w kim się jest?
Po drugie, kiedy czytamy te słowa już po męce Chrystusa, no to mnożą się kolejne pytania. Czy On mówi tutaj o odejściu w znaczeniu śmierci, krzyża i zmartwychwstania, czy raczej mówi o odejściu, które się dokona w, w niebowstąpieniu? Tych pytań można byłoby mnożyć, jeśli zmierzycie się sam na sam z tym słowem, z czternastym rozdziałem Ewangelii Świętego Jana, z pewnością natraficie na wiele więcej takich właśnie sprzeczności, wydawać by się mogło. Spróbujmy zatem je trochę rozbroić, przyjrzeć się temu, o czym Chrystus faktycznie mówi. Najprościej jest rozbroić tę wątpliwość, czy to chodzi o wniebowstąpienie, czy o śmierć. Zdaje się, że chodzi o jedno i o drugie. Mianowicie faktycznie Chrystus idzie do Ojca po to, żeby przygotować nam mieszkanie. Nie wiem, czy wiecie, ale niebo nie istniało, zanim Chrystus nie w niebo wstąpił. Bo niebo to nie miejsce, a stan. Stan, który polega na tym, że człowiek cały ze swoim ciałem i ze swoją duszą jest ogarnięty Bogiem. A nie było nigdy wcześniej przed Jezusem kogoś, kto by z ciałem i, z ciałem i duszą wstąpił do nieba, czyli był ogarnięty Bogiem. To było niemożliwe. Wszyscy, którzy pomarli, jak czytamy w Biblii, czekali na wyzwolenie z Szeolu, z tej otchłani. Oczekiwali na Zbawiciela. I tak jak wiemy, nikt też nie umarł w ten sposób, żeby z ciałem do nieba wstąpić. Do czasu Chrystusa, a potem Jego matki. Dopiero wtedy, kiedy Chrystus zmartwychwstał i Jego ciało już nie jest tylko tym, jakie my znamy, ale jest ciałem odnowionym, przebóstwionym, ciałem, które nie ogranicza duszy, dopiero wtedy można być ogarniętym Bogiem. I Chrystus, wstępując do nieba, będąc pierwszym człowiekiem, który z ciałem i z duszą znajduje się w Bogu, przebywa w Bogu, przygotowuje nam miejsce, tworzy niebo. Dla nas, najpierw dla swojej matki, a potem dla wszystkich tych, którzy w Jego imię dostąpią zbawienia. I faktycznie też wróci, żeby zabrać nas do siebie, tam gdzie jest, zgodnie z tym słowem, jakie wypowiedział. Ten powrót dokona się na końcu czasu, oby jak najszybciej. Ale też, kiedy przyglądamy się temu słowu, ono równie dobrze pasuje do krzyża.
Bo oto Chrystus faktycznie odchodzi od uczniów. Po co? Po to, żeby przygotować im mieszkanie. Ale o innym mieszkaniu wtedy należy myśleć. Mianowicie Chrystus umiera na to, żebyśmy my zostali odkupieni, żeby została przywrócona realna więź pomiędzy nami a Bogiem. I to przygotowanie mieszkania nie dotyczy jakiejś właśnie sfery niebiańskiej, ale dotyczy naszego serca. Jezus umiera na krzyżu po to, żeby odnowić serce ludzi. Żeby serca ludzi tak przemienić swoją ofiarą, żeby były mieszkaniem Boga. I o tym on mówi w czternastym rozdziale Ewangelii Jana, że przyjdziemy do tego, który uwierzy we mnie i zamieszkamy w nim. To mieszkanie, które Chrystus czyni, nie jest czymś odległym, tylko czymś najbardziej bliskim każdemu z nas. Czyni to dzięki swojej śmierci, dzięki ofierze, którą złożył. I właśnie dlatego stajemy się wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, jak słyszeliśmy w drugim czytaniu. Właśnie dzięki Jego krzyżowi. Przyjąć to uczynienie mieszkania to przede wszystkim przyjąć Jego ofiarę. Uznać, że ta ofiara ma dla mnie znaczenie, że chcę, żeby krew Chrystusa oczyściła mnie z grzechu. I paradoks polega też na tym, że Chrystus nas nie zmienia jakoś zewnętrznie. Często, nawet kiedy się ochrzcimy w wieku dorosłym, kiedy podejmujemy różne próby nawrócenia, kiedy podejmujemy wysiłek, no to wady, nawyki, jakieś automatyzmy w nas są silniejsze od naszej woli, są silniejsze od naszych decyzji, a Jemu to jakoś nie przeszkadza, tylko wciąż odnawia w nas mieszkanie, które przygotował dla Ojca, które jest mieszkaniem naszym i Ojca. Zobaczcie, to jest coś niesamowitego, że Boga poznajemy tak samo, jak poznajemy samych siebie. Od wewnątrz. Nie z zewnątrz, ale przez serce właśnie. Tak jak znamy samych siebie. Nikt nie zna mnie tak, jak ja znam siebie. I każdy z was może to powiedzieć o sobie. Ponieważ nikt mnie nie zna wewnętrznie. Ale Bóg tak, który we mnie przebywa. Który we mnie chce mieszkać i mieszka dzięki łasce Ducha. To słowo warto chyba też odnieść do modlitwy, którą będziemy się za chwilę modlić, modlitwy eucharystycznej, tak zwanego kanonu rzymskiego. Tam się pojawia takie tajemnicze sformułowanie. Mianowicie już po słowach konsekracji ksiądz mówi: pokornie Cię błagamy, Wszechmogący Boże, aby Twój święty anioł zaniósł tę ofiarę na ołtarz w niebie, przed oblicze boskiego majestatu Twego, abyśmy przyjmując z tego ołtarza najświętsze ciało i krew Twojego Syna, otrzymali obfite błogosławieństwo i łaskę.
Dziwna modlitwa. Ponieważ z jednej strony mówimy, no, żeby ta ofiara, którą sprawujemy, Eucharystia, pojawiła się w niebie. Między Bogiem a prawdą jestem zupełnie niepotrzebna, bo Chrystus Pan przebywa w niebie. W swój taki naturalny sposób, jak mówi Sobór Trydencki o tym, czyli w ciele z duszą, w swoim bóstwie. Jest tam, nie potrzeba tam Eucharystii. A potem mówimy, mimo iż ten anioł ma zanieść tę ofiarę w niebie, to jak my ją przyjmiemy, to żebyśmy otrzymywali łaskę. Wszystko stanie się jasne, jeśli sobie uświadomimy, że ta modlitwa mówi o ołtarzu duchowym. To niebo to nic innego jak serce. Chodzi o to, że potrzebujemy pomocy anioła, żeby to, co celebrujemy na ołtarzu, co będziemy przyjmować ustami, było w naszych sercach. I żeby właśnie Pan sprawił, że to nie jest coś zewnętrznego, ale coś wewnętrznego. Tam, gdzie poznajemy Boży majestat, w tym sanktuarium własnego serca, żeby tam ta ofiara się dokonała i żebyśmy przyjmując ją mogli przyjąć łaskę, która z niej płynie. Obfite błogosławieństwo, jak to jest powiedziane w tej modlitwie. I zwróćcie uwagę, że Chrystus nie oczekuje od uczniów ani, że go zrozumieją. Tłumaczy im cierpliwie, powtarza, pogłębia, ani też tym bardziej nie oczekuje tego, że to, o czym mówi, oni zrobią swoimi siłami. Że to oni przygotują to miejsce, że to oni wstąpią do nieba, że to oni sprawią, że Bóg w nich zamieszka. Nic z tego nie jest w zasięgu ich ręki. Nic z tego nie mogą zrobić sami. To wszystko jest darem. Podobnie jak Eucharystia, którą celebrujemy. Podobnie jak ta, którą przyjmujemy. To wszystko jest darem. Chodzi o to, żeby go przyjąć. Nie tyle, żeby mieć takie poczucie, że muszę to zrobić, tylko chcieć przyjąć to, co Bóg dla mnie robi. To jest sekret Ewangelii, który często powtarzam, ale który wciąż mi się wydaje, że nie możemy go jakoś usłyszeć. Sam go nie słyszę. Cały czas się zmagam przecież z tym, żeby zasłużyć, żeby jakoś Panu Bogu udowodnić, żeby jakoś dowieść tego, że jestem godzien. Bóg tego nie oczekuje. On chce dać. A siła, a raczej a, a cel naszego działania ma leżeć w tym, żebyśmy chcieli przyjąć. I tak to się ma do Eucharystii, i tak to się ma do innych sakramentów. Przyjrzyjcie się, jak przeżywacie spowiedź. Czy najtrudniejsze nie wydaje się wyznanie grzechów? A zdaje się, że najtrudniejsze jest przyjęcie przebaczenia. Przyjąć Boże przebaczenie, potraktować je serio, faktycznie wykorzystać to, co Bóg daje. Podobnie z Eucharystią. Nie chodzi o to, żeby tylko przyjąć to zewnętrzny znak, ale to, co w Eucharystii jest najważniejsze, czyli Chrystus Pan. I żeby Jego przyjąć. On się daje.
On tylko chce, żebyśmy właśnie przyjęli tę perspektywę, jaką sam nam zarysował. Żebyśmy od Niego nie byli mądrzejsi.